Witam się z Wami w kolejnym dniu Vlogmasu, czyli mamy dzisiaj piąty, także zapraszam Was na Vlogmas dzień piąty. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że wczoraj zakupiliśmy w Kauflandzie kalendarz adwentowy, który wygląda w ten sposób. Jest on z Lindt i kupiliśmy go za 40 zł. I pewnie zapytacie, co zrobiłam z czterema pierwszymi okienkami. Zjedliśmy wczoraj. Ale nagram oczywiście, jak smakują i jak wyglądają, i jak otwieramy ten kalendarz. Także w tym momencie go widzicie.
Słuchajcie, do jutrzeńszego vlogmasu dogrywamy dzisiaj, czyli dzisiaj jest czwarty czy piąty? Czwarty. Czwarty? Czwarty. 4 grudnia dogrywam, że kupiliśmy kalendarz adwentowy, także to już będzie w jutrzejszym vlogmasie. I Marcin dzisiaj będzie rozpakowywał pierwsze 4 okienka. Kupiliśmy go w Kauflandzie za 40 zł z Lindt, także mam nadzieję, że będzie dobry. Rozpakowujemy. Jedynka. Co mamy?
Kuleczka.
<laughs> Tak. W pierwszym okienku jakaś taka kulka. Zaraz zobaczymy, co to jest. Dobra, dalej otwieramy. Masz dwójkę? Dwójka. Cukierek?
Cukier.
No. W dwójce. Taki cukierek. Dobra, Marcin, jak chcesz go zjeść, to weź. Zobacz, jak on wygląda. Aha, taki zwykły. Daj znać, czy dobry, czy nie. Dobry?
Dobry. Pyszny.
No. Dobra, trójkę szukamy.
Z jakimś alkoholem.
Też jakiś cukierek, tylko ten już jest inny, ten jest jakiś większy taki.
Tak wygląda. On się nazywa po prostu Lindt Lindor. Nie mają jakichś takich nazw. Zaraz popatrzymy. I czwórka?
Tak. <clears throat> Tak.
I w czwórce też mamy taką kuleczkę. Czy to jest to samo? Nie, to są dwie jakieś inne. Zobaczcie. Ta była w jedynce.
Mogę tego ja zjeść?
A, i ten większy jest taki biały, zobaczcie. W białej czekoladzie. Także Marcin zje, bo ja nie lubię białej czekolady. Także to było w jedynce, a to było w czwórce. Marcin już zjadł, także ja zaraz zjem te dwa. I zaraz wam powiem, jak smakują. Dobra, test, pierwsze wrażenie, słuchajcie. Najpierw to, co było w jedynce. Okej. Jakby takie mleczne nadzienie. Coś tego typu. To jest taka ładna w śnieżynki. Ta z czwórki, także spróbujmy jeszcze tą czwórkę. Niby inne opakowanie, ale smak tak samo. Także będziecie też widzieć pewnie zaraz, jak otwieram piątkę. A film z czwartym vlogmasem już jest na kanale, także zaglądajcie.
A ja się zbieram w tym momencie na giełdę, także i tak widzę się z Wami później. Taki szybkie zebranie, bo zobaczcie, nawet włosy mam nieuczesane, muszę się jeszcze umyć szybko i jadę na taką szybką giełdę. Także widzimy się później. Buziaki. Hejka, z powrotem, już wróciłam z zakupów. Także tak. I co Wam chciałam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że kupiłam światełka za 10 zł, także te światełka gdzieś tutaj na pewno dzisiaj zawisną. No i oczywiście biorę się za sprzątanie, zobaczcie, jak zwykle mój pokój wygląda w ten sposób. A najpierw zapakuję prezenty, które tutaj mam. I jeżeli chodzi o prezenty, oczywiście na Mikołaja, to co zakupiliśmy razem z Marcinem, to tak. Tu jakąś bajkę, wszystko co rośnie. To są jakieś tam roślinki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj też te nalepki są, także fajna książeczka. Polecam Wam serdecznie. Tak to wygląda. Kolejna rzecz to jest ta taka ale jazda. To są pojazdy pracujące, to jest taka też do malowania, taka kolorowanka z naklejkami. O, z naklejkami. No i kolejna rzecz to są baśnie, najpiękniejsze baśnie świata. Tak wygląda ta książka. Bardzo ładnie, naprawdę. Jedna z największych rzeczy, którą kupiliśmy, to jest ten samochód. To jest taki sterowany samochód. Taki na pilota jakby. Także wygląda też fajnie i ja to będę właśnie w tym momencie teraz pakować. Także zobaczcie, ja pakuję razem ze mną.
Dobra, widzieliście, jak pakuję prezenty. Myślę, że wyszło całkiem spoko. Także tak. I teraz z moimi włosami trochę ogarnę. I teraz będziemy otwierać kalendarze adwentowe, tak jak zapowiedziałam. Wcześniej widzieliście, że otworzyliśmy wczoraj 4 dni z tego kalendarza adwentowego z czekoladkami, więc teraz otworzę i jeden, i drugi i zobaczymy, co jest w piątce. To jest ten z Lindt i szukamy piątki. Tu mamy piątkę. O. I mamy cukierka. Mamy tego cukierka, taką kulkę chyba, co mieliśmy w jakimś dniu już. Bardzo dobry. Dobra. Zamykam. I szukam czwórki, piątki znaczy. Piątki, która była tu? Nie tu, tu chyba. Była piątka? Była piątka. Jest piątka. Otwórzmy piątkę. Dość ciężka, jak już mówiłam. Aha, coś takiego. Co to jest? Aha, olej kokosowy. Olej kokosowy, głęboko nawilżająca maska do włosów. Właśnie z olejem kokosowym. Pozwólcie, że ja ją otworzę i zobaczę. O, wow, pełniutka jest, zobaczcie. Pachnie bardzo, bardzo ładnie. Także fajnie. Do 22 roku jest ona do zużycia. Nałożyć na mokre włosy, wmasować i po wmasowaniu zostawić na 3 minuty i potem spłukać. Fajna maska do włosów i powiem Wam, że wcale nie jest takiej małej pojemności, bo tu jest, już Wam mówię, 100 gram, także wcale nie jest taka mała pojemność, fajnie to wygląda. I oczywiście już sprawdzę, ile ta maska Novex kosztuje w normalnej pojemności. Na Allegro jest w pojemności 400 gram, tutaj mamy setkę. I na Allegro kosztuje 25 zł, w tej identyczna, tylko że tak jak mówiłam, w pojemności 400 gram, czyli na 4, 6,25 dokładnie, 6,25, także 6 z groszami. Fajna maseczka, myślę, że będzie fajna, bo pachnie przepięknie, trochę się tutaj widzę. O, ale pachnie przepięknie. Naprawdę, ma przepiękny zapach, także dla samego zapachu bym użyła. Także takie, zobaczcie, też podróżne te rzeczy są i fajnie, ale ona jest dość ciężka i myślę, że naprawdę na sporo użyć się nada. Także ja się dzisiaj biorę jeszcze za porządki. Uporządkujemy trochę tutaj ten pokój, bo tu jest naprawdę syf, szczególnie o tutaj. Także zobaczcie, jaką mamy piękną pogodę na zewnątrz. Ma być dzisiaj 10 stopni, także naprawdę fajnie.
Także ja się biorę za sprzątanie, no i widzimy się już później. No. Dobra, pierwszą rzecz, którą tutaj mam, niewyprasowaną i z tyłu chodzi odkurzacz, także się nie przejmujcie. I zobaczcie, jak ładnie prześwituje, to też jest ta sukienka. To jest taka letnia sukienka, no ale tak jak mówię, bieliznę trzeba albo taką cielistą, kremową założyć, albo białą. Tak ona wygląda, z takim paskiem tutaj. Myślę, że to jest widoczne. Bardzo ładna sukienka, natomiast, no tak jak mówię, prześwituje bardzo. Oczywiście wszystkie rzeczy, które Wam pokażę, podlinkuję Wam oczywiście w opisie, także tak wygląda ta sukienka. Moim zdaniem ładnie, chociaż tak jak mówię, no mogłaby być mniej przezroczysta. No tak jak teraz patrzę, to wcale nie jest taka przezroczysta, tylko z tyłu trochę jeszcze bardziej prześwituje. Z tyłu trochę prześwituje. I na nogach mam, słuchajcie, buty, skórzane buty i to jest całe zamówienie z Mango, bo Wam chyba nie powiedziałam. Z Mango Outlet. Także z Mango Outlet takie buty skórzane, słuchajcie, za 60 zł te buty zakupiłam. Także myślę, że super cena jak za buty skórzane. Wyglądają naprawdę fajnie. Tylko moim zdaniem to są troszkę na mnie za małe. Ja noszę ogólnie w szpilkach rozmiar 37, a to jest takie 37, ale bardziej na 36,5. Ale mieszczę nogę, także myślę, że się rozbiło, bo to są skórzane buty, także tak wyglądają. Moim zdaniem bardzo, bardzo fajnie. Kolejna rzecz, którą zakupiłam, to jest taka sukienka z białym takim lampasem z boku. To jest taka bawełniana sukienka, zobaczcie, z dłuższym rękawem. O, ja sobie go podwijam, bo on jest taki, o. Także tak wygląda. Z takim dekoltem w serek. Prosta, zwykła, zobaczcie, ta sukienka jest. Tak wygląda. Moim zdaniem też całkiem spoko. I to o tej sukience myślałam, żeby ona była też na Wigilię teraz, więc myślę, że na spokojnie. Zobaczcie, nawet brzuszek ciążowy mam się tu zmieścił, więc taka luźniejsza jest. Ja mam w rozmiarze S i ona też kosztowała około 15-20 zł. Jeżeli będą te rzeczy jeszcze, to Wam podlinkuję. Tak ona się prezentuje. Myślę, że całkiem spoko. Zwykła, najprostsza sukienka, jaka może być chyba. Z tyłu wygląda tak samo. Taka prosta, zwykła bawełniana sukienka. Do kolana, ja mam 1,60 m, także sięga mi do kolana. I ubram te buty też do niej. Prezentuje się to fajnie. No i kolejna rzecz to są 3 t-shirty, także zaraz już wskakuję w nie i Wam pokazuję. Zaczynamy od t-shirtu, który najbardziej mi się ze wszystkich podoba. To jest t-shirt w paseczki i on jest tak wygodny, słuchajcie, jest taki mięciutki. On leżał złożony i zobaczcie, praktycznie w ogóle nie jest wygnieciony, także naprawdę fajny t-shirt. Ja go mam w rozmiarze S i on był też za 15 zł. Także wszystkie t-shirty, które Wam pokażę, one były w granicach 15 zł. Wtedy na tej promocji, bo to było jakoś chyba przy Czarnym Piątku, ale jakoś wcześniej delikatnie oni mieli już tą promocję, także tak wygląda t-shirt. Zobaczcie, długość ma taką jak zwykły t-shirt, także ja sobie go włożyłam.
W ten sposób. Drugi t-shirt, który tutaj mam, to jest taki biały t-shirt i to jest t-shirt z najgorszej jakości materiału, słuchajcie. Niby bawełna z poliestrem, ale to jest naprawdę bardzo złej jakości poliester. No i zobaczcie, tak wygląda. On jest taki szerszy dość, także albo tutaj mam dekolt większy, albo po prostu sobie go puszczam na ramię. Chciałam zwykły biały t-shirt, no i on wyglądał na zwykły. On jest nie dość, że taki wielki, a to jest rozmiar S. To jeszcze dodatkowo taki, no głupi materiał, słuchajcie, głupi materiał. W sensie bardzo się mnie, gniecie się mocno. Fajne ma takie rękawy jakby dłuższe, trochę też jak tamten t-shirt. Natomiast, no tak jak mówię, no gniecie się porządnie, więc chciałam taki t-shirt, w którym mogłabym od razu sobie pójść. Wyciągam go z szafy i idę. No a ten t-shirt trzeba niestety wyprasować. I ostatni t-shirt, który Wam chciałam pokazać, to jest granatowy t-shirt. I on jest podobnego materiału jak ten biały niestety, ale trochę lepszy. Widzicie, że ten już jest bardziej pomięty niż tamten w paski. Także też właśnie coś w stylu tego białego, ale ten już jest mniejszy, już jest fajniejszy i też ma taką stójkę jak ten w paski t-shirt. Także fajny granatowy t-shirt, bardzo ładny. I on ma przyjemny bardzo materiał, no ale się gniecie. I on jest długości też takiej jak ten t-shirt w paski. Wygląda całkiem spoko, moim zdaniem.
Słuchajcie, chciałabym się z Wami już pożegnać. Vlog piąty, Vlogmas, dzień piąty, uważam za zakończony. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć jedno słowo na temat mojej dekoracji z tyłu, bo jak widzieliście, miałam gwiazdki, które wylądowały jednak na korytarzu. Stwierdziłam, że tam będą po prostu wyglądać lepiej. Wylądowały na korytarzu i też zmieniłam światełka. To są te światełka, które dzisiaj zakupiłam. To są białe światełka i myślę, że wyglądają po prostu lepiej tutaj. W sensie niż te kolorowe. A te kolorowe, jak widzieliście, zawiesiłam na choince, którą pierwszą dzisiaj ubieraliśmy, bo mamy dwie choinki zawsze. Także jedną z nich ubieraliśmy dzisiaj. I powiem Wam, że bardzo się cieszę, bo nareszcie, nareszcie mamy choinkę i jest tak, powiem Wam, już świątecznie. Chciałabym Wam powiedzieć, że jutro są Mikołajki, także super. I Mikołajki to też taki fajny dzień, bo są fajne prezenty w kalendarzach adwentowych. Tu w tym z Lindt widziałam fajne okienko tutaj gdzieś.
Tu jest szóstka, zobaczcie, jaka taka duża szóstka tutaj jest. Taka naprawdę spora, także jestem ciekawa, co tutaj jest. Pewnie jakiś Mikołaj. Także mam nadzieję, że coś fajnego będzie. Tutaj wydaje mi się, że szóstka też była spora. Szóstka, zobaczcie, jest tutaj też całkiem spora. Sprawdźmy, czy ciężka. Wcale nie taka ciężka, więc zobaczymy, co to jutro będzie. No i powiem Wam, że jestem zadowolona zarówno z kalendarza, jak i po prostu zadowolona ogólnie z tego vlogmasa, bo widziałam, że tam ktoś napisał, że fajnie, że jest ten vlogmas na moim kanale, fajnie, że go prowadzę, żebym pokazała też swoje rzeczy z Black Friday, które kupiłam, także też pokazałam Wam dzisiaj dużo, dużo ciekawych rzeczy, rzeczy moje właśnie z wyprzedaży. Dzisiaj nowy też kalendarz Wam pokazałam, dodatkowo też rozstawienie pierniczków, no i przede wszystkim ubieranie choinki, także mam nadzieję, że spędziliście ten dzień ze mną super, fajnie i przyjemnie przede wszystkim i że dałam Wam trochę takiej pozytywnej energii. No i widzimy się jutro oczywiście w szóstym dniu Vlogmasy, czyli na Mikołajki. Buziaki! Pa, pa!